Zacząłem zauważać, że rolnik to najlepiej czuje się wtedy, kiedy ma dużo roboty. Kiedy jest zapierdziel od rana do wieczora, wtedy on nie myśli o głupotach, tylko robi to, co trzeba zrobić, to, co w danej sytuacji trzeba wykonać i myśli tylko o tym, a nie gdzieś tam o nie wiadomo jakichś dziwnych rzeczach. Ale jak jest dużo czasu, tak jak w tym roku, gdzie żniwa nam się stosunkowo szybko skończyły, to zaczynają się lęgnąć kanarki w głowie, wolne moce przerobowe, suche pierdy z octem. Wtedy dochodzi do sytuacji, gdzie zaczynamy kombinować i na przykład kupujemy takie oto urządzenie. To jest, nie wiem czy dobrze nazwę, ale wydaje mi się, że chyba jednak tak, penetrometr. To służy do badania zwięzłości gleby. Soil compaction, coś takiego. Czyli jest to urządzenie, które nie spowoduje nam, że wiatr przestanie wiać, bo on wieje i zaburza mi całe nagrywanie. Ale jest to urządzenie, które pokazuje nam zwięzłość gleby. Jestem na jednym z takich, znaczy ogólnie nasze te pola tutaj w okolicy są ciężkie, gliniaste, trudne w uprawie. Akurat chodzę po zasianym rzepaku, aczkolwiek tego rzepaku za bardzo nie widać. A gdzieś niekaś pojedyncze rośliny wychodzą, idę sobie dalej w kierunku górki. Pole, które było głęboszowane na około 45-50 cm. I tutaj taka ciekawostka, jest to to pole, z którego nagrywałem filmik, że tam tak w miarę fajnie idzie lżej niż na tej naszej górze, gleba się bardziej sypie i tak dalej, i tak dalej. No to zobaczmy, czy ma to przełożenie jakiekolwiek na to, co nam wskaże urządzenie. I teraz będzie mi ciężko pokazać urządzenie jak podczas wkuwania, bo jedną ręką to zawsze się trochę to klinuje. Tu, gdzie widzicie 300 na skali, od tego miejsca do końca to już jest diabeł. Tam nic nie rośnie, korzenie nie przychodzą. Idealnie by było, gdybyśmy mieścili się do 200. Tam rośliny sobie spoko rosną. Między 200 a 300 rosną, ale już te korzenie szału nie mają. Spróbuję najpierw jedną ręką, chociaż tak jak wspominam, urządzenie się dość mocno klinuje i jest problem. No dobra, idziemy dalej. Zobaczcie, jak nam wskazówka się rusza. Nie doszło nawet na czerwone pole. Jesteśmy na samym końcu skali. O Warszawa nie hoduje.
Tyle nam weszło. Jedna taka tutaj podziałka to jest 7 czy 8 cm, nie pamiętam, nie ma znaczenia większego. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, a ostatnia do szpili ma 10, 8. 7 razy 8, 54, 10, 64 cm, tyle weszła w tym miejscu. Jak widzicie, pole jest niezwykle pięknie uprawione. Z wielkim kunsztem i precyzją pracy udało się spowodować takie, a nie inne warunki, w których mimo wszystko rzepaczek sobie wschodzi. Tutaj bardziej, tutaj mniej, ale kaś nie kaś, rośliny się pojawiają. Miejmy nadzieję, że popada i będzie lepiej. No także wracając do tematu, bo mi telefon przerwał. Miejmy nadzieję, że popada, to będzie tu jeszcze lepiej. Natomiast to, co możecie pewnie sobie skojarzyć, jeżeli oglądaliście poprzedni film, a jeżeli nie, to ja wam powiem, że podczas uprawy i późniejszego siewu tej wilgoci w glebie, mimo tego wszechobecnego bałaganu, tych wszechobecnych brył i tak dalej, to te, że tak to ładnie nazwę, łoże siewne, mimo wszystko wygląda całkiem ok. Jakieś tam pojedyncze rzepaczki, tutaj drugi, między nimi powinny być kolejne. Oczywiście ich nie ma. O, tu sobie wychodzi. Także w tych warunkach, co myśleliśmy, to tej wilgoci w miarę było. No tutaj, no ta ziemia jest taka trochę ciemniejsza, tu dalej już wilgoć jest, więc brakuje nam takiego deszczu 5-10 litrów. No 10 to by było złoto, bo to, co u nas spadło, no to niestety wołało o pomstę do nieba. Wiem, że w innych częściach kraju nawet tam po 20-15 litrów. No u nas, żeby te 10 spadło, to by było złoto, wschody byłyby na pewno dużo lepsze, ale jest to jest. Widać, tak jak wspomniałem, kunszt operatorów, którzy doprawiali tą glebę. No ale jest jak jest, jak popada, powschodzi, nie popada, to będziemy narzekać znowu, że jest źle, panie, sucho i tak dalej. A sami poniekąd się do tego przyczyniliśmy. Natomiast, tak jak widzieliście, to urządzenie weszło mi całkowicie. Teraz jesteśmy na górce. Widzicie pięknie, idealnie, jaka tu jest gleba. Pierwsze lepsze miejsce. Robimy to samo. Uwaga. Raz, dwa, trzy. O, wchodzi całkiem przyjemnie. Doszliśmy niemal do zera. No, brakuje nam tu 15 cm, czyli dobre 50 cm weszło. To mamy po głęboszu, tak jak widzicie, warunki takie jakie są i takie są. Widzicie po tym, co jest na polu, że no nie jest to lekka gleba. Ja też widzę, że rzepak sobie wschodzi, ale ogólnie wschody są gówniane. To tyle słowem wyjaśnienia, jak te wschody wyglądają. O kurde, o uwaga. Także no ogólnie na polu Szału nie ma. No wschodzą te rośliny, nie powiem, że nie. No jednak tej wilgoci w glebie jest, więc mam nadzieję, że to tylko tak źle wygląda. Natomiast no rzepak wschodzi, to jest najważniejsze. Ale co jest ciekawsze, to to, że jak widzieliście, to urządzenie wchodzi całkiem fajnie i to zarówno tam na troszeczkę lżejszej ziemi oraz tu, gdzie no ta glina jest zdecydowanie większa. Weźmy sobie kolejne miejsca, może pójdę trochę bardziej w tamtą stronę na górkę i zobaczymy dalej, jak to wygląda. To jest urządzenie, które ma nam w teorii pokazać, czy warto głęboszować, czy nie. Natomiast ja sobie trochę to wczoraj już używałem, ale dzisiaj przejdę jeszcze raz, z Wami pokażę co i jak, bo oczywiście zamiast rozwiązać niektóre problemy i ułatwić nam podjęcie decyzji, to też dochodzi do sytuacji, w których w sumie to cholera wie, co mamy zrobić. Natomiast myślę, że bardziej to urządzenie będzie użyteczne w momencie, kiedy przegłęboszujemy cały areał porządnie. Tak w tym roku jest i postanowiłem, że w tym roku rypiemy wszystko. I powiedzmy w przyszłym roku, za 2 lata będziemy decydowali, również właśnie za pomocą tego ustrojstwa, czy warto głęboszować. Jeżeli tak, to jak głęboko, a może sobie w ogóle całkowicie głębosza odpuścić. I to urządzenie ma nam właśnie pomóc podjąć decyzję i ewentualnie zaoszczędzić pieniądze na wydane paliwo oraz elementy robocze. Teraz na tapecie stanowisko po grochu. Tutaj gdzieś jeździłem głęboszem, to zostało doprawione teraz chyba ojczulek, a dzisiaj był, bo ten groch dosyć ładny porósł, o, bo uprawa samosiewów wychodzi mi nadspodziewanie dobrze. Jakby tak płacili za uprawę samosiewów, to myślę, że byłbym milionerem. Tu gdzieś było przejechane głęboszem, to powiedzmy, że tutaj, jak widzicie, również ziemia raczej gliniasta. Gdzieś tu jeździłem jeszcze z przyczepą do wyjazdu, no ale to się zaraz okaże, bo to od razu widać. Wezmę tak. Ach, dobra. Dobra, spróbuję tak jak wcześniej. Uwaga, dwoma rękoma. Weszło całe i skala nam tu skoczyła na tak na 250. Czyli jeszcze rośliny będą rosły, ale już szału nie ma. No ale wszedł nam cały. I to w miejscu takim gliniastym. I mamy teraz tak. O, tu jest trochę bardziej twardo. Uwaga.
No, tu przekroczyło 300, tu wskoczyło tak na tyle, ponad 300, więc tu już mamy twardo. A jesteśmy na mojej tej słynnej górze, chociaż czy ona taka słynna, to nie wiem. Kazik głęboszował, teraz doprawia, bo takie tam skały były. Miał talerzówkę, a to ja podoprawiam. No, doprawiaj, chcesz, doprawiaj, nie ma problemu. Nawet gdzieś, nie gdzieś rzepak wschodzi. Nie będę tam wchodził na ten sam szczyt, gdzieś na ten sam, nie szczyt, tylko skłon, tylko tak tutaj mniej więcej sobie gdzieś tam złapię. I wygląda to tak, proszę Państwa. O, tu jakoś bardzo dobrze, chyba trafiłem w dziurę po zębie. O, ale widzicie? Wzrasta nam na skali, aczkolwiek siła kernoza, kurna, krzywo idzie. Muszę w dwie ręce. Uwaga, popatrzcie tam sobie może na ciągnik czy na coś. Nie, wchodzi do 300. Raz, dwa, trzy, a inaczej. Wchodzi do 300. Wyciągamy. Więc tu mamy płytko. Raz, dwa, trzy, cztery, 28 i 10, 38. Płytko, nie płytko. Dalej. No to jest, to na górze to zawsze wszelkie maszyny były wyciągane, pług, coś tam jeszcze, bo po prostu ciągnik nie dawał rady wjechać. Wychodzi na to, że głębosz również. O, dobra, tyle weszło, teraz dwoma rękoma. No 250. I patrzymy. Powiedzmy 3 od dołu. O, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć, 35, 45 centymetrów. No to tak w miarę. Także no te głęboszowanie coś tam daje. Zobaczymy, jak to będzie w kolejnych latach. I ładnie samosiewy wschodzą fajnie. A rzepak jak popada. No powschodzi, bo to chwast. Pytanie kiedy. I zobaczymy tutaj, bo tu jestem ciekaw sam. Mówi, że szło zdecydowanie ciężej, że no mówi niewiele brakowało i by jeździł na biegu A. Po talerzówce tak wygląda uprawione, całkiem niegłupio. Dobra, pierwsze z brzegu lecimy. O, całe weszło. Całe weszło. Co prawda, no tam górka jest, to powinniśmy na górce, na tej glinie robić, ale tam. O kurde, jak w wodę. To aż coś niemożliwe. Idziemy kawałek dalej. Ale ogólnie jakby <laughs> miał w to siać, to tragedia, nie? Jo, to jednak, to nie tak. Dobra. O, tutaj, tu będzie ścieżka mniej więcej. Kawałek dalej. O, bo tak wypadała. Aha, patrzcie.
O kurde. No po ścieżce jednak musiałby dwa razy lecieć, bo to jednak na ścieżce maszyna idzie płycej. Pomimo, że było głęboszowane, to... Także można by powiedzieć, że porządnie, porządnie zgłęboszowane. Pole po pszenicy. Tu miałem wsiany poplon. Nieśmiało trochę wychodzi słonecznik z grochem. Znaczy ogólnie jest. Nie ma tego może jakoś tam bardzo dużo, ale jest. Pszenica 8 plus, 8 ton plus. Tak jak widzicie, ściernisko nieruszone, zostawione. Jestem bardzo ciekaw, jak sobie tutaj to urządzenie poradzi. Ja pierdzielę. Mamy jakieś 50 centymetrów. Co, siać w talerzówkę? O, tu twardo, czekajcie, momencik. U. Nie, to nie jest ścieżka, ale blisko ścieżki. Czy to ma jakieś znaczenie? Dobra, w dwie ręce wezmę. Kundela. Wskoczyło mi tak na 150. I teraz... No i teraz jest ciężko. Jeszcze spróbuję. No a teraz 250. Więc to już możemy śmiało powiedzieć, że jest dużo. Dalej. Kamień. Kamień jakiś. Spróbujemy obok. Wchodzi całe. I teraz powiedzcie mi, głęboszować czy nie? Ja pierdzielę. Wychodzi na to, żeby nie głęboszować. Idziemy tu na górkę, spróbujemy. A tu jakoś mało tych kurde międzyplonów. Tam dalej widać całkiem fajnie rosną. Tutaj tak bez szału. Słonecznika mało. Dobra, tu jest taka bardziej gliniasta górka. Tu jest zawsze problem później z doprawieniem. O kurde. Jakieś 45. Około 50. Dojechało kolejne narzędzie zbrodni i tortur dla siódemki.
A jak widzicie, takie to coś. Szczerze mówiąc, myślałem, że na większą głębokość da się tym pracować. A z tego co wiem, to na 45 cm, czyli tyle, ile naszym głęboszem. Co prychasz? Nie na wodę. Tyle, czyli tyle co naszym, tak, głęboszem. Natomiast no to jest zupełnie inna konstrukcja zęba, zupełnie inne zadanie ma ta maszyna. Chociaż może nie, zadanie jest bardzo podobne, bo jedno i drugie ma za zadanie spulchnić, natomiast tutaj ta praca wygląda inaczej. No i mamy jeden ząb więcej, tak? Jak dobrze liczę? Tu mamy 4, tam 3, no 7 zębów. Myślę, że będzie zgrzyt zębów i pisk, ale kurde, no też po to ten ciągnik mamy, nie? To nie jest po to, żeby postawić go za szybą, żeby sobie stał, tylko żeby rypał i robił robotę i tak też będzie, no nie inaczej. Po to był kupiony, żeby dostawał w dupę, żeby na siebie zapracował, więc na pewno go spróbujemy. Natomiast też są pewne kombinacje, żeby zorganizować ciągnik 300+. Natomiast czy do takiej maszyny 300? No nie, no kurna, potrzebny jest 300+. Na 7 zębów. Zobaczcie, te zęby są zdecydowanie szersze niż u nas, więc będą na pewno dużo większy opór stawiały. No i plus jeszcze tu są skrzydełka, one są odkręcone, ale są. Więc no, będzie co ciągnąć. Będzie co ciągnąć i zaraz się nie będziemy ceregielić, tylko od razu walimy go pod ramę. Tu na maksa, do tyłu. I przyznam wam, że dzisiaj z perspektywy czasu, z perspektywy tego, co widzieliście na polu, uważam, że lepszym rozwiązaniem byłoby, no to tak widzicie, człowiek kurde całe życie coś zmienia, kombinuje, a uczy się na błędach, a głupi umrze. Zrobiliśmy tak, talerzówka, głębosz, kompaktor, czy kompaktomat, nie wiem jak to tam się nazywa, i siew. I moglibyśmy zrobić to samo, tylko zamiast naszej, żeby w naszej talerzówce nie było talerzy, tak jak w naszej talerzówce, żeby nie było talerzy, żeby w głęboszu nie było talerzy, a tak jak wielu z was pisało, żeby było właśnie takie podwójne wały kolczaste, to jakbyśmy dali talerzóweczkę po tym głębosza z takimi wałami, to nawet można by się pokusić o to, żeby po tym siać, a jeżeli nie, to jakbyśmy puścili po tym tego naszego kompaktora, tak by było. No. A teraz nie zostaje nam nic innego, jak pójść na mszę i dać księdzu odpowiednio dużo na tacę, żeby popadało. Także jestem bardzo ciekawy pracy tych wałów. Dosłownie parę minut temu z ojcem sobie pogadałem i ojciec mówi, bo chyba widzieliście wcześniej, nie wiem czy widzieliście czy nie, ale ojciec talerzował, no to mówi, że no mówi super talerzówka, nie? To także jeżeli senior mówi, że super się pracuje i tak dalej, mówi kurde wydajność, no mówi sama przyjemność. To znaczy, że super.
Jeżeli no, do tej pory jest wszystko ok i mam nadzieję, że tak zostanie, jeżeli chodzi jakieś o awarie i tak dalej. Jeżeli tak będzie, no to powiem wam, że to było złoto, nie? Ten zakup tej maszyny to był strzał w dziesiątkę. Więc to też wygląda solidnie i no, to jest zupełnie inna maszyna, więc tutaj działają inne siły i tak dalej, ale wygląda to dobrze i no kurde, doczekaliśmy czasów, gdzie człowiek z przyjemnością patrzy na polskie maszyny i z przyjemnością nimi pracuje. No, ja może trochę to nad wyraz mówię, bo tak jak wspomniałem, my mamy no, nie wiadomo ile tych hektarów nie przepracowaliśmy, ale jak na razie wrażenia są bardzo pozytywne. No jest luks, nie? Tak wam powiem, jest po prostu luks. To sobie popróbujemy. Szkoda, że to nie jest maszyna z możliwością pracy na 60 cm, bo jakbym miał odpowiedniego konia, rypałbym na 60, nie? Ile fabryka dała. No ale jest co jest i też zrypiemy ile fabryka dała, bo chciałbym w tym roku, póki jest, są możliwości, są warunki, przepierdzielić tą ziemię, a później bawić się znowu, a może nie bawić się i robić trochę papudractwo talerzówką. Tym bardziej, że połowa roślin, które uprawiamy, to są chwasty. Widać to po samosiewach, jak rosną. My, kurde, próbujemy wylizać te pola, wykombinować, a to tak naprawdę trzeba by zasiać, czymś przegarnąć, aby wilgoć była. Jak będzie wilgoć, kurde, będzie wschodziło. A my próbujemy, próbujemy, próbujemy i przynajmniej ja. I to tak. No ale kiedyś się w końcu może doczekamy takiej chwili, że znajdziemy ten złoty środek i wtedy będzie dobrze. A po drodze trzeba parę błędów popełnić, no bo człowiek się na błędach uczy. Chociaż i tak głupi umrzemy, tak jak mówiłem. Także kolejny na pewno jeden dzień katorgi przed ciągnikiem. A jeżeli nie jeden dzień, to chociaż kilka godzin, bo trzeba zweryfikować, jak sobie z tym będzie radził. I nie jest powiedziane, że nie da rady. Przynajmniej na tych polach, które nam pozostały do zrobienia.